Och, znowu pierwszego września. Dzisiaj zwijamy stąd, dobra. Nara, uciekamy ze szkoły. Nie możemy tak zostać na długo, dobra, pyk. Bo jak wiadomo, dziś jest pierwszego września i rozpoczęcie szkoły, ale my uciekamy. Co ja żem włączył? Dobra, uciekamy. Szybko! Nie może tak być, że nas będą tu więzić. Dobra, uciekamy. Tyn, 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 tyru, tu, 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 tu. Dobra, jesteśmy. Dum na dole i gdzie to mamy iść? Tutaj, dobra. Parkour, przechodzimy. Uciekamy dzisiaj ze szkoły. No a potem zobaczy się jeszcze. Dobra, pyk, pyk, pyk. O kurde, ale tutaj lawa tu płynie, czy co to jest? Nie wiem nawet, o kurde. Dobra, pyk i na dół. Jesteśmy na dole. Dzisiaj robimy to szybko, bo nie możemy tu długo zostać. Nie możemy tu dłużej zostać. Musimy uciec. W ogóle ktoś tu zdedał, ale dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, lecimy do góry. Jesteśmy. No i mamy checkpointa. Jesteśmy chyba w ściekach, czy co to jest, nie wiem. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, idziemy tutaj. O, no, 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 no. Dobra. Czekamy. Dobra, lecimy. Checkpoint i lecimy dalej. Lecimy dalej, no i uwaga, gdzie my to wpadamy. O, klasa gimnastyczna. Dobra. Wiem, co trzeba zrobić. O, witamy. U, nadszedł czas gimnastyczny. Aha. Dobra, dobra, szybko uciekamy. Dobra, tyn, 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 dobra, uciekamy. Damy rady, damy jakieś rady, dobra, pyk, pyk. Uciekamy. Nie możemy tak zostać, widzowie, nie możemy, nie możemy. A da rady to szczytować? Chwila. No nie da rady, kurde, szkoda, dobra. Dobra, jeszcze. Ostatnia. No i tutaj, uciekamy. Dobra, mamy checkpoint. Szybko, prosto. Idziemy, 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 idziemy. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I mamy checkpointa i wychodzimy. O kurde. Co? Kurde. Piłka nożna teraz? O nie, on wygląda groźnie. Dobra, idziemy. Co oni mnie biją? Pyk! <laughs> Co za boty!
Dobra, nara, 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 uciekam, nara. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra. Mamy. Idziemy tutaj, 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 szybko, szybko, szybko. Dobra, żeby uciec. Co to jest? Jakiś kwas, czy co to jest? Nawet nie wiem, dobra. Idziemy do góry. Dobra, i teraz... Kurde, trapy tu są. Dobra, prosto. No i teraz idziemy tu na prawo.
My life be like.
Dobra, widzowie, idziemy tutaj, no i jesteśmy, dobra. Aha. Dobra. No to lecimy, idziemy. A. Dobra. Idzie tutaj. No i idziemy. Idziemy, widzowie, lecimy, dobra. Szybko, tun, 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 tun. Lecimy! Lecimy. Dobra, widzowie, teraz to robimy bardzo szybkim speedrunem. Tun, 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 tun. Dobra, speedrun, dobra. Jesteśmy. No i musimy chyba przedostać się tam do portalu. Dobra, ale uciekamy. Dobra, pyk, pyk, pyk. Teraz tutaj to, tu na początku, dobra, czerwona. I tutaj chyba była zielona, z tego co pamiętam. A, dobra, fioletowa. No i tu na lewo, pyk. Idziemy. No i powracamy, dobra. I pyk. Oh no. Co się stało? O nie! Zostanę zaresztowany. Trzeba uciekać, widzowie. Teraz patrzcie, widzowie, idziemy tu na prawo. I gdzieś tu to było. Tak. Mamy. No i naura. Wszystko jest odbezpieczone, dobra. No i dobra. I idziemy do klasy. No i do widzenia. Dobra, jesteśmy. I szybko prosto. Dobra, checkpoint. Mamy. Ja nie mogę. Dobra, szybko puszczać mnie. Dobra, pyk, pyk. Przechodzimy i jesteśmy. Dobra, mamy.
Prawie się nam udało uciec. Dobra, lawa, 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 lawa. Szybko po lawie, widzowie. Tędy, dum, dum. Prosto. No i tędy, dobra, mamy. Na prawo i gdzie będziemy teraz? Gdzie znowu będziemy? O nie, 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 śliska podłoga. Czyżby teraz do kibla idziemy? Nie wiem, widzowie, miejmy nadzieję, że nie. Dobra, szybko, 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 szybko. Nie, dobra, prosto jeszcze, dobra. Szybko, no i dobra. Prawo. O nie, tu się półki palą. Raczej te szafki się palą, dobra. Lecimy i prosto chyba, ta. Aha. Dobra, czyżby to jest gdzie... Tak, to jest tutaj. Idziemy. Dobra, szybko, do przodu. Nie podajemy się, nie podajemy się, nie podajemy się. Nigdy, nigdy. Uciekamy stąd. Dobra, na lewo, lewo, lewo. Dam rady. Zdążyliśmy, na całe szczęście. I teraz co? Teraz tu. Szybko. Na lewo. Szybko, szybko uciekamy. Uciekamy, szybko. Dobra, spacja, szybko. Może będzie szybciej. Nie będzie szybciej, dobra. Dam rady. No i dobra. Gdzie, gdzie my teraz jesteśmy? Aha, gdzieśmy dopłynęli. Dobra, uciekamy. Yy, jak my to mamy? A, dobra, prosto. Co tu się odwaliło? Dobra, prosto. Prawo. Teraz tutaj? Okej. Dobra, jesteśmy, wbijamy na dół i gdzie jesteśmy? Czy my jesteśmy w kanalizacji? Dobra, idziemy. Nie tu, nie tu. Znowu żem powalił drogę. Dobra, idziemy na lewo. I zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Mam nadzieję, że w jakimś dobrym miejscu. Teraz gdzie? Lewo, prawo? Prawo? Prosto? Nie. Na lewo. Gdzieśmy doszli. Dobra, pyk. Dobra, idziemy. No i chyba... No i dobra, chyba już ostatnia prosta do ucieczki. Dobra, czyli tędy.
Nie ostatnia prosta, bo trzeba jeszcze tutaj iść. Ale dobra, to zrobimy inaczej. Idziemy tutaj na lewo, pyk. Jest ostatnia prosta do ucieczki, jeszcze drabina. Pyk, pyk, pyk. Teraz tędy. Prosto. Jesteśmy już prawie na końcu, udało się nam uciec. Dobra, teraz jeszcze tutaj. Dobra, lewo, pyk, pyk, pyk. No i uwaga. Prawo. No i jesteśmy już przy naszym punktu wyjścia. Idziemy do góry. I gdzie jesteśmy? Jest! Udało się nam! Uciekliśmy ze szkoły. Na całe szczęście. Już więcej nie chcę tutaj wracać, ale no niestety będzie trzeba. Ale dobra. Ja wam już bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co widzowie. Naura do kolejnego odcineczka.